Były poseł Zjednoczonej Prawicy dołącza do Hołowni. Kolejny transfer do Hołowni. Dołącza były wiceminister. Szymon Hołownia poinformował, że do koła parlamentarnego Polski 2050 dołączył Wojciech Maksymowicz, który wcześniej należał do Porozumienia. Oznacza to, że Polska 2050 ma w parlamencie od teraz 7 osób minus 6 posłów oraz jednego senatora. Wojciech Maksymowicz jest pierwszym posłem, związanym w przeszłości ze Zjednoczoną Prawicą, który zdecydował się na przejście do Polski 2050. W kwietniu do Polski 2050 dołączył były poseł KO Mirosław Suchoń. Nie był to pierwszy transfer z tego ugrupowania do partii Szymona Hołowni. Wcześniej ten sam kierunek obrał Tomasz Zimoch, Joanna Mucha oraz Paulina Hennig-Kloska. Jako pierwsza do Polski 2050 przeszła z kolei Hanna Gill-Piątek, która wcześniej należała do Lewicy. Polska 2050 ma również jednego senatora. Jest nim Jacek Bury, który do Senatu dostał się z poparciem KO i Lewicy, jednak w styczniu zdecydował się na przejście do Hołowni. Wojciech Maksymowicz na konferencji prasowej skrytykował założenia Polskiego Ładu. Nie mogę zgodzić się na politykę prowadzącą do zapaści służby zdrowia, a taką właśnie zapowiada zurzędniczała PR-owska koncepcja Polskiego Ładu, stwierdził. Całość opieki zdrowotnej wymaga prawdziwej naprawy i przemyślanych rozwiązań, a również systemowego zagwarantowania wzrostu nakładów na opiekę zdrowotną. Zamiast programu dla większej efektywności przychodni i szpitali, urzędnicy przygotowali dalszą drastyczną biurokratyzację, zamordyzm i centralizację. PiS forsuje powrót do czysto PRL-owskiego centralizmu. Dobrze pamiętam, jak to wyglądało i nie chciałbym wracać do tamtych czasów, powiedział poseł. Minister zdrowia ma jednoosobowo decydować o praktycznie każdej decyzji inwestycyjnej, finansowej na poziomie województwa, powiatu, ale nawet i gminy. Zupełnie nie będą miały znaczenia opinie ekspertów i samorządowców. To jest antyreforma, ocenił. Dodał, że przekonał go program dotyczący służby zdrowia, jaki zaprezentowała Polska 2050. W środę Wojciech Maksymowicz poinformował, że odchodzi z Porozumienia. W połowie kwietnia odszedł on już z klubu PiS. Zapewniał wówczas jednak, że w szeregach Porozumienia zostanie. Jak widać, zmienił jednak zdanie. Co zarzuca się profesor Maksymowiczowi? Przypomnijmy. Wojciech Maksymowicz poinformował o odejściu z klubu parlamentarnego PiS 14 kwietnia. Miało to miejsce po tym, gdy resort zdrowia zarządził kontrolę na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Powodem są doniesienia o nieetycznych eksperymentach, które miał nadzorować Maksymowicz. Granice zostały przekroczone.
Nigdy nie prowadziłem ja, ani mój zespół, badań na żywych płodach, na zwłokach ludzkich. Życie ludzkie jest dla mnie najwyższą wartością, oświadczył wówczas Maksymowicz. O takich praktykach mówił dzień wcześniej 13 kwietnia, rzecznik resortu zdrowia Wojciech Andrusiewicz mówił we wtorek, że MZ dostał bardzo niepokojące informacje o możliwych eksperymentach medycznych wykonywanych na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim pod nadzorem profesor Wojciecha Maksymowicza, które dotyczą płodów. Myślę, że kierując się przesłankami możliwych nieprawidłowości, daleko posuniętych nieprawidłowości, to pan profesor Maksymowicz powinien również oczekiwać jak najszybszego wyjaśnienia tej sprawy, bo może rzutować to na dalszą jego karierę, mówił Andrusiewicz. Dodał, że po zakończeniu tej kontroli wszyscy zostaną poinformowani o jej wynikach. Hołownia, zachęcam tych, co się wahają, nie wahajcie się, kiedy patrzę na obóz Zjednoczonej Prawicy, to widzę tam wielu polityków, którzy dołączyli do PiS i koalicjantów w poczuciu, że będą mogli tam służyć Polsce. Zrobili to ze względów ideowych, a nie karierowych. Wielu z nich sygnalizuje już dziś, że czują się oszukani, że to nie tak miało być, że prawo nie znaczy prawo, a sprawiedliwość w wykonaniu PiS nie znaczy sprawiedliwość, powiedział Szymon Hołownia. To pułapka, z której ciężko się wydostać i tym większy mój szacunek dla pana profesora Maksymowicza, który może stanowić wzór dla tych, którzy jeszcze się wahają, że z tej pułapki można wyjść nawet jeśli będzie oznaczać to zmianę ścieżki kariery politycznej, dodał Hołownia. Zachęcam tych, co się wahają w obozie Zjednoczonej Prawicy, nie wahajcie się. To jest ten moment, żeby przejść na stronę ludzi, którym rzeczywiście o to chodzi. Żeby te wartości, dla których szliście do polityki, solidarność, demokracja, prawo i sprawiedliwość, rzeczywiście urzeczywistniać, powiedział Szymon Hołownia na wspólnej konferencji z Wojciechem Maksymowiczem. Chcemy iść w poprzek podziałów konstruujących starą scenę polityczną. Chcemy zupełnie inaczej myśleć również o stronie opozycyjnej. Dość już starej opozycji zakopanej w swoich własnych kolejnach światopoglądowych, podziałów, kast politycznych, które się wytworzyły, dodał lider Polski 2050. Tworzymy zupełnie nowe osie na tej scenie politycznej. Mówimy tym starym podziałom, nie, one do niczego nie doprowadziły, nie zmieniły Polski. Teraz potrzebujemy zupełnie nowego rozdania, a nie spotykania się w kluczu, ty jesteś z prawej, a ty z lewej. Tylko spotykania się wokół idei, które nas łączą i celów. Wokół wizji Polski, którą mamy do zrobienia, tłumaczył Hołownia.
Szymon Hołownia o sytuacji w PO i Róży Thun. We wtorek z kolei Szymon Hołownia odniósł się do sytuacji w PO. Platforma wie, że dzisiaj ludzie lidera opozycji, jak to teraz się lubi nazywać, widzą w kimś innym, że ta nadzieja przeniosła się w inne miejsce, powiedział lider Polski 2050 Szymon Hołownia. Dodał, że jeżeli tylko Róża Thun będzie chciała, to umówi się z nią na rozmowę. Europosłanka wystąpiła w tym tygodniu z PO. Szymon Hołownia powiedział na wtorkowej konferencji prasowej, że nie rozmawiał z Różą Thun od bardzo dawna. Myślę, że umówimy się na rozmowę, jeżeli oczywiście będzie chciała rozmawiać w najbliższych tygodniach czy miesiącach, bo bacznie przyglądamy się temu, jak pracuje Europarlament. Zastanawiamy się, jak my, jako ruch, opisujemy się dzisiaj też na tej, nie tylko krajowej, ale międzynarodowej scenie, powiedział lider Polski 2050. Natomiast, jak zaznaczył, nie ma żadnych rozmów o transferach, dołączeniach, przejściach. Ja bardzo ją cenię, słyszę, oglądam i znam od lat. To bardzo rozważna, mądra polityczka, która myśli kategoriami solidarności europejskiej i bardzo troszczy się o swój kraj. To jest wspaniała osoba, ocenił Hołownia. Według niego Platforma Obywatelska wie o tym, że znajduje się w kryzysie. Platforma wie, że dzisiaj ludzie lidera opozycji, jak to teraz się lubi nazywać, widzą w kim innym, że ta nadzieja przeniosła się w inne miejsce. Ale to nie znaczy, że my życzymy Platformie źle, że my życzymy, żeby ona się rozpadła, żeby się tam stało jakieś nieszczęście, dodał. My dzisiaj wszyscy jesteśmy na tym rynku politycznym potrzebni. Oczywiście bacznie będziemy przyglądać się temu, co się dzieje. Także z pełną świadomością, że mamy do czynienia ze sztafetą. Jeżeli jeden z uczestników na chwilę słabnie, drugi przejmuje pałeczkę. Cel mamy jeden, żeby Polska nie była krajem z marzeń Jarosława Kaczyńskiego, powiedział Hołownia.